Dzień dobry, nazywam się Przemysław Pawlak, jestem nauczycielem matematyki w Liceum Politechniki Łódzkiej i chciałem Państwu przybliżyć, jak będzie wyglądała edukacja matematyczna w naszej szkole. Jak Państwo zapewne wiedzą, wszystkie klasy w naszej szkole uczą się matematyki na poziomie rozszerzonym. No i my oczywiście wymagamy od uczniów tylko i wyłącznie znajomości podstawy programowej ze szkoły podstawowej. Oczywiście bardzo fajnie jest, jeżeli uczniowie mają tę wiedzę już rozszerzoną po szkole podstawowej, natomiast nasze wymagania są takie, żeby mieli dobrze opanowaną podstawę programową ze szkoły podstawowej. Czyli wszystkie nowe treści, które są objęte podstawą programową w liceum, one są od początku wprowadzane, tłumaczone, no tak, żeby w tej pierwszej klasie wyrównać poziom w klasie, tak żeby każdy uczeń miał szansę na uczenie się matematyki na poziomie rozszerzonym w dalszych latach i żeby można było właśnie wyrównać poziom w klasie. I to są główne założenia nasze, jeżeli chodzi o pierwszą klasę. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że jest bardzo duża liczba uczniów, którzy przychodzą do nas do szkoły, bo są zainteresowani matematyką, chcą rozszerzać wiedzę z matematyki. Dlatego też dla nich głównie skierowane są dodatkowe zajęcia w postaci kół matematycznych. Koła matematyczne prowadzimy na każdym poziomie, to znaczy oddzielne koło jest dla wszystkich klas pierwszych, oddzielne koło dla wszystkich klas drugich, klas trzecich itd. No i na zajęciach koła matematycznego przede wszystkim rozszerzamy wiedzę uczniów, czyli zdobywają umiejętności, których nie zdobędą na standardowych lekcjach matematyki, dlatego że my dostosowujemy treści koła do rozszerzania wiadomości objętych podstawą programową ze szkoły średniej. Czyli tam nie będą powielane te treści, tylko będą rozszerzane. Oczywiście uczniowie, którzy są zainteresowani jakimś konkretnym tematem, mogą taki temat zaproponować i taki temat również będzie realizowany na kole matematycznym. Jeżeli chodzi o ofertę zajęć dodatkowych, to ona obejmuje nie tylko koła matematyczne, ale również i cotygodniowe konsultacje z nauczycielami. I są to zajęcia znowu skierowane dla odpowiednich poziomów klas, czyli oddzielnie dla klasy pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej. Wszyscy nauczyciele takie zajęcia dla swoich klas prowadzą. No i są to zajęcia, które po pierwsze pozwalają uczniom, którzy mają dużą absencję, uzupełnić sobie wiadomości. Po drugie, no jeżeli ktoś na lekcji czegoś nie zrozumie, no to przychodzi na takie zajęcia i tutaj ma możliwość w mniejszej grupie jeszcze raz, żeby nauczyciel mu te zagadnienia wyjaśnił. Ewentualnie na takie zajęcia można przyjść przed sprawdzianem, przed kartkówką celem powtórzenia wiadomości. Jeżeli chodzi o nauczanie matematyki w naszej szkole, to my się przede wszystkim skupiamy na przygotowaniu ucznia do matury.
Tak naprawdę to już od pierwszej klasy uczeń zna wymagania, jakie są stosowane przy sprawdzaniu prac maturalnych, dlatego że wszystkie kartkówki sprawdziane są oceniane zgodnie ze standardami maturalnymi. Także już od pierwszej klasy uczeń wie, jakie wymagania będzie stawiała komisja egzaminacyjna. Druga rzecz to robimy tak zwane testy sumatywne. Są to testy robione pod koniec każdego roku i są to takie, powiedzmy sobie, takie 60-minutowe testy kompetencji maturalnych, czyli już uczeń po pierwszej klasie spotyka się z takim testem, który jest potem szczegółowo omawiany, no po to, żeby już wiedział, jak będzie oceniany na maturze. Później taki pierwszy test kompetencji maturalnych w trzeciej klasie, który już trwa tyle, ile standardowa matura. Piszą go wszyscy uczniowie i on jest znowu bardzo szczegółowo omawiany, tak żeby uczeń miał już informację, jak jest przygotowany na tym etapie do egzaminu maturalnego. Natomiast w czwartej klasie, czyli w ostatnim roku nauki, uczniowie piszą co miesiąc test kompetencji maturalnych. Te testy są bardzo szczegółowo przez nauczycieli omawiane, po to, żeby uczeń wiedział właśnie, jak to będzie oceniane na maturze. W ten sposób nasi uczniowie, kilkakrotnie pisząc takie testy kompetencji maturalnych, nie tylko są bardzo dobrze przygotowani do tego egzaminu maturalnego, ale również radzą sobie z emocjami, dlatego że ten egzamin to nie jest ich pierwszy egzamin, bo już takich egzaminów kilka było. Oprócz tego z matematyki w ostatniej klasie nauki mamy przygotowany taki harmonogram powtórzeń materiału z całego zakresu szkoły średniej. Taki harmonogram jest opracowany, wysłany do uczniów we wrześniu. Tam są konkretne również zadania, które uczniowie rozwiązują. Te zadania są omawiane na dodatkowych zajęciach, tak żeby uczeń czuł się przygotowany do egzaminu maturalnego. Oczywiście te testy kompetencji maturalnych, które są pisane w ostatniej klasie nauki, one są też tak konstruowane, że uczeń dokładnie wie, z jakich działów to będzie, jakie typy zadań będą, czyli jest w stanie się do takiego testu przygotować. Uczniowie bardzo sobie chwalą te nasze testy kompetencji maturalnych, dlatego że twierdzą, że rzeczywiście to im ułatwia nie tylko przygotowanie do egzaminu maturalnego, ale również pomaga osiągać bardzo wysokie wyniki. A no jeżeli Państwo się interesowali tym, no to wiedzą, że nasi uczniowie naprawdę osiągają bardzo wysokie wyniki na egzaminach maturalnych. Ostatnia rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to oczywiście zaangażowanie naszych uczniów w różnych olimpiadach i konkursach, począwszy od olimpiady matematycznej, poprzez olimpiadę statystyczną, olimpiadę lingwistyki matematycznej, no i wiele, wiele innych konkursów matematycznych. Wspomnę o bardzo rozpowszechnionym kangurze matematycznym, o matematyce mojej pasji, czy również o konkursie w świecie matematyki, który jest organizowany przez naszą Politechnikę Łódzką. Nasi uczniowie naprawdę w tych konkursach osiągają bardzo wysokie lokaty. My ich wspieramy i pomagamy w przygotowywaniu się do tych wszystkich konkursów. Także i ci, którzy właśnie są bardzo zainteresowani tą matematyką, u nas odnajdą się i będą mogli dalej się rozwijać. To tyle, jeżeli co mam do powiedzenia na temat edukacji matematycznej w naszej szkole. Bardzo serdecznie wszystkich zapraszam do naszej szkoły. Tutaj spotkacie naprawdę super atmosferę. Są bardzo dobrzy nauczyciele, sympatyczni, ale i bardzo wymagający. Także zapraszam wszystkich zainteresowanych do naszej szkoły.